Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale J K T T K Official. Dzisiaj sobie powiemy o najpopularniejszej paszy dla koni, czyli o owsie. Owies jest bardzo, ale to bardzo mocno zakorzeniony w kulturze, w polskiej kulturze, jeżeli chodzi o żywienie koni. Jest to tak naprawdę najpopularniejsza pasza dla koni i jeżeli zapytacie się kogokolwiek, kto ma powyżej dziesięciu lat, tak myślę, co jedzą konie, to powiem Wam, że owies. A zapomnę się o trawie, chociaż trawa jest najważniejsza. Owsem karmiliśmy konie bez względu na to, czy chodziły w polu, czy w parkurze. Po prostu owies być musiał. I dlaczego wybraliśmy sobie akurat ziarno owsa? Ponieważ ono według po prostu badań, według swojego składu posiada jakby najlepsze, najlepszą mieszankę związków odżywczych pokarmowych, jaki koń może dostać. Jednak powoli odchodzi się od tego z racji, że owies zawiera, zawiera po prostu bardzo, bardzo dużo białka, a konie łatwo, bardzo, bardzo łatwo przebiałkowić i powstają przez to choroby. Owies jest paszą dla koni, które nie potrzebują diety niskocukrowej, czyli nie nadaje się dla koni wrzodowców, dla koni nadpobudliwych, cushingowców, czy posiadające różnorakie po prostu problemy z metabolizmem. Podobno czytałam o tym, że są też takie konie, głównie gorącokrwiste, u których owies powoduje nadmierną potliwość. Owies sam w sobie nie jest zły, nie należy się go bać, ponieważ gdyby był zły, to by nie był aż tak mocno zakorzeniony w naszej jakby tradycji, kulturze. Oczywiście jeżeli zaczniemy dawać tego owsa za dużo albo złej jakości, to sami po prostu sobie strzelimy w kolano. No, tak to już jest, ale tak jest ze wszystkim. Karmiąc jednak owsem należy wziąć pod uwagę to, że to jest tylko i wyłącznie ziarno. Ziarno jednego rodzaju i nie dodając żadnych suplementów, witamin ani minerałów, po prostu koń będzie miał jakieś braki, więc o to trzeba zadbać. Owies jest dobrą paszą, ale taką podstawową. Do, te, do niego bardzo dobrze jest dodawać jeszcze jakieś inne rzeczy, dodatki. Na przykład ja mam zamiar robić tak, że do zwykłego owsa po prostu dodam Dori troszeczkę musli. Dalej, żeby to owies był podstawką, a musli takim jakby dodatkiem smakowym. I Dori też dostaje ode mnie malizawkę, dostaje e, dużo ziołek, ziółek i tak dalej, i tak dalej, więc ma zapewnione te minerały i witaminy. W Polsce są dwa rodzaje owsa, którym skarmiamy konie. Zapewne jest ich o wiele więcej. Owies głuchy, ale to jest bardziej jako chwast.
Są dwa rodzaje owsa, którym skarmiamy konie. Zwykły, najpopularniejszy owiec żółty, który mogę od czasu do, który mogę od czasu do czasu nazwać białym, ponieważ mi się myli, ale to jest dalej jeden i ten sam owiec. Jest to zwykły, najzwyklejszy owiec, który możecie spotkać w praktycznie każdej stajni. Jest również mniej popularny owies czarny. Owies czarny niestety nie jest aż tak popularny jak owies żółty, czy tam biały, żółty. On jest żółty. Ale uważam, że po prostu czas to zmienić, ponieważ jest o wiele, o wiele, o wiele lepszy niż żółty. I owies czarny wygląda, moi drodzy, prawie o tak. Tu też są, e, to nie jest czysty owiec czarny, ponieważ czysty owiec czarny jest cały czarny. Tu mamy mieszankę po prostu z owsem białym, e, z żółtym. I to jest e, próbka od e, Złoty Konik, piękny, przepraszam, Piękny Konik. Wygrałam od nich próbkę, bo wzięłam udział w konkursie na rozpoznawanie owsa. E, I odpowiedziałam jako pierwsza i wygrałam próbkę właśnie czarnego owsa, tylko że to nie jest czysty czarny owiec, to jest mieszanka czarnego z żółtym. I taką samą dokładnie mieszanką ja karmię Dori. Dlaczego ten owiec czarny jest według mnie taki dobry? Po pierwsze, a będzie tych y, punktów kilka, on swoją barwę zawdzięcza temu, że jest w nim zawarte bardzo dużo żelaza. Żelazo jest naprawdę super pierwiastkiem. Tak, pierwiastkiem, ponieważ wspomaga on produkcję hemoglobiny i mioglobiny, czyli barwników wspomagających wydolność koni, więc po prostu no, pasza idealna dla sportowców. Rzecz druga, jest on idealny dla koni młodych albo dopiero wchodzących w sport, albo rozwijających się w sporcie, ponieważ zawiera naprawdę dużo białka, które ma takie aminokwasy, których organizm sam nie potrafi wytworzyć. I to białko wspomaga rozbudowę mięśni i tak dalej, i tak dalej. Zawiera w sobie masę, ale to naprawdę masę manganu, a ten mangan e, pozwala utrzymać w dobrej kondycji e, układ rozrodczy u klaczy. Poza tym, moi drodzy, wspomaga kości i układ trawienny i odpornościowy. Jednak nie wszystko jest takie różowe. Zawsze wszystko ma swoje minusy. Tutaj jest, w tym owsie czarnym jest po prostu bardzo duża zawartość białka. Tak, to jest minus. Jeżeli nie interesujecie się żywieniem koni, to powiem Wam od razu. Konie bardzo łatwo przebiałkowić. Konie tak naprawdę większej ilości białka potrzebują tylko w momencie, tylko i wyłącznie w momencie jakby swojego wzrostu, rozwoju, potem minimalnie więcej na rozbudowę mięśni, a tak na potrzeby bytowe to one tego białka praktycznie w ogóle nie potrzebują. I dlatego po prostu żywiąc konie musimy mieć na uwadze to, żeby ich nie przebiałkowywać, ponieważ to powoduje naprawdę masę chorób, masę ciężkich do wyleczenia chorób. Eee, dlatego ja na przykład, mimo że karmię Dori takim właśnie owsem, to karmię małymi ilościami. Tak jak mówię, chcę też e, zamówić sobie musli do tego.
Owsa, żeby również mieszać, wtedy będzie jeszcze mniej tego owsa. Kolejnym minusem tego czarnego owsa jest to, że z racji, że jest dość mało popularny w Polsce, e, dość ciężko go dostać, e, ciężko go dostać w dobrej jakości. Ja z tatą się już ubezpieczyliśmy na to i u nas jest zasiana mieszanka czarnego z żółtym, więc u nas nie będzie akurat z tym problemu. Ale jeżeli chcecie sobie gdzieś kupić, to no, polecam tego pięknego konika. Wszystkie rzeczy, próbki, jakie mi przyszły, bardzo ładnie pachną, bardzo ładnie były opakowane, bardzo ładnie wyglądały, więc no polecam, no co, no, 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 no. Dori zjadła. <laughs> W sumie na koniec to już tyle, nie mam żadnej puenty do, do, dotyczącej odcinka. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam Was bardzo do komentowania, łapkowania, do subskrybowania, do Instagrama. Na Instagramie też się sporo dzieje, zawsze co drugi dzień praktycznie jest jakaś fotka, więc no, możecie zobaczyć, co się u mnie dzieje. Jest więcej Dori, bardzo często prosicie w komentarzach o vlog jakiś z Dori, ale na razie nie robię nic ciekawego, więc nie będzie vlogów z Dori, więc jeżeli chcecie zobaczyć, co u Dori, to zapraszam na Instagrama. I to tyle. Na razie.